Dobra. Dobra, wszystko jest. Halo. Wszystko jest. Dobra, jest. Dobra, czyli... Na żywo, co? Będę to wysyłał. Kurde, co jest? Powinno być. A, bo tego na żywo nie ma. Nie. Dobra. Jest. Proszę bardzo. Ksemio, kurde. Yy, yy. Masz. Wysyłam. Wbijaj mi na live'a. Yy, dobra, może jednak usunę to. Nie chcę, żeby miał później do mnie pretensje jakieś. Usuń. Usunę część z tego. No, dobra. To ma chłop. Proszę bardzo. Kurde, co jest? Jak zwykle coś musi się pieprzyć. Dobra. Pan Marek, proszę bardzo. Nikogo nie ma, pozdro. Wyłączę sobie to gówno. Dobra. Yy. Forgotten ma live'a, kurde. Aerodynamika masz, kurde. Pierdziele, ale dobrze mu idzie ta gra. Dobra, whatever. Dalej nikogo nie ma. Ja sobie już włączę Minecrafta. Krys. Aha. Zasłonię wam na chwilę ten ekran. Na co? Nic tu nie pisze, chłop. O Jezu, Brooks. No.
Halo, halo.
No.
Ej, czy to jest... Czy to jest live?
Tak, to jest live, Jezu.
Masz live'a?
Tak, mam live'a.
Serio masz live'a?
Tak, mam live'a. Nie-
A kiedy będzie ten live?
Teraz jest.
A to normalnie jest
Nie pokazuj mi palcem, ubierz się i chodź.
I chodź.